Od teraz w ciągu sześćdziesięciu sekund ośmiu widzów musi znaleźć jak najlepsze kryjówki w tym małym domku. A trzy najlepsze osoby zgarną łącznie ponad dwadzieścia tysięcy fałdolców. Ale spokojnie, spokojnie, zanim dotrzemy do finału, to zacznijmy od pierwszej konkurencji, która odbędzie się na placu miejskim w Springfield, a udział w niej weźmie aż osiemdziesiąt osób. A ja będę musiał znaleźć ich tak dużo, jak tylko mi się uda, dopóki nie pojawi się strefa. Czas, start.
La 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 la, dzień dobry! Przyszedłem po fałdolce!
Pa, jest kanapa, usiądź. I ja siadam. Przecież on pomyśli, że to jest N P C jakiś.
Widziałeś kiedyś taką kryjówkę? Ja sam ją znalazłem i ja tu będę siedział do końca gry.
Chyba się tak skitrał, no. To jest moja miejscowa.
Nie, nie może być mnie widać, nie?
Odwali się tu. Full się odwali tu.
Fajnie, oni się chowają, a ja przypomnę wam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem tam na dole. Plus koniecznie napiszcie w komentarzu, czy wolelibyście dostać skinka, czy taki oto Simpsonowy samochód. Ogarniemy coś dla jednej osoby, która ma wpisany kodzik J A C O B w sklepie Fortnite. <clears throat> Hashtag reklama. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy, moi drodzy państwo, chowanego.
Ciekawe, z której strony on szuka. O! Chyba słyszę. Chyba słyszę, z której strony.
Nikt sobie nie wziął głowy.
Nie jako pierwszy. Tylko nie odpaść jako pierwszy.
To ja wezmę.
On przecież biega po mnie. Co biega po mnie?
No ale on zaczyna od drugiej strony, więc y, wydaje mi się, że jesteśmy bezpieczni.
O proszę, i otwarte drzwi. Dzień dobry, witam. Dzień dobry, witam.
Ej, bo jedyna szansa, żebym ja odpadł, to jest taka, że Jacob jako pierwszy obierze ten domek mój. O, i on biega tam obok. To jest G G, to jest po mnie.
Nie no, ale ta żaba tam z tyłu to najgorszą kryjówkę na świecie znalazła.
Ja się obawiam tego, że mnie z tej strony nie widać, ale jak on przybiegnie z innej strony, to będę całkowicie wystawał na tym drzewie.
Kroki słyszałem. Gdzieś tutaj. O proszę, Ricky. Ricky, Ricky. Ktoś jeszcze w domku? Chyba nie.
Naprawdę jakiś głąb wziął mityka i go widać na mapie?
Idź stąd, idź stąd, idź stąd.
O kurde! Typ co schowany za drzwiami, dziękuję, Adaś Montana. Na razie idzie dobrze. O nie, jaki pech, kolego. Kolego, coś ci tu wystaje. Ty co on zrobił? A on był za tym, okej.
Poszedł, poszedł stąd. Let's go!
Ale leci tam z nimi w jednym budynku.
Tu kolejny użytkownik, Sigiem Karaskal.
Ja wiedziałem, że ta kampa zadziała. To w ogóle nie ma, nie ma szans.
Jak tam, szamanku Ellen, dobre kryjóweczki macie?
E, tak, ja mam najlepszą na świecie. Nie ma szans, że mnie znajdziesz, stary.
Ja się boję.
Mhm. Siedzisz na przykład na drzewku? A to zupka, dobra, kolejny spoceniec. Czego się boisz, Q L N? Słucham?
Że mnie znajdziesz, no.
Okej. Jezu, w ogóle mi waszych skinków nie wczytało, no ale niestety. Niestety po kolei kosimy. Cześć, rybka. Cześć, rybka.
Coś tu cały czas biega pode mną jakiś kasztan.
Ej, w tym muzeum to jest chyba z pięćdziesiąt osób, ja tu widzę.
Tylko pytanie brzmi, skąd on to widzi, nie? Bo albo jest w środku, albo gdzieś na dachu.
<laughs> Jaka, jaka rybcia idzie pode mną.
Zaraz się okaże, pod schodkami pusto, rybka, chłopie, już wie, że jej nie ma, duszek. Ej, samych spoconych ludzi kasuje.
Ty no, już coraz więcej ich wybił. Jest szansa, że się dostanę do drugiej rundy.
Ja już jestem w takim wieku, ja nie mogę się stresować, no.
Przysięgam, oj, nie uciekaj. Nie uciekaj, Gabryś.
O kurde, on jest pod mną centralnie, będzie przypał.
Manojku, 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 czy to Matek? Nie, to Rotek, kurde, myślałem, że to ktoś z was. Kurde, myślałem, że to ktoś z was.
A tu ten, ten, tamten na drzewie obok chyba.
Jak ktoś z was, chłopaki, tutaj kolegę sobie skasujemy.
Nie, będzie przypał.
Co ty robisz, Maksiu? Bohaterka, hejka, Kaziu.
A powiedz, to ty masz medalion, czy nie?
Tak, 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 ja sobie z nim biegam, no.
No, już myślałem, że jakiś głąb medalion wziął i go na mapie widać.
A może byś wszedł do środka kogoś tutaj przeszukać w tych pokoikach, bo tutaj dużo ich mamy, a nie tylko na zewnątrz.
A nie ma problemu, wchodzę, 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 sprawdzam, na twoje życzenie.
Zewnątrz.
Poszedł sobie z tej chaty.
No bo on tak wszystkich wystrzeliwuje z tych drzew i pyta, a w środku to nikogo jeszcze nie sprawdził. Niech wchodzi w te pokoje.
Dobra, do... Ho, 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 ho. Tutaj ziomek, który się schował na półeczce, on ostatnio wygrał coś, pamiętam. Tego six seven Cupa. Albo się mylę, możecie napisać.
To ile tak osób jeszcze tu? Im starczy już.
Jeszcze dwadzieścia osób musi zginąć.
Na luziec, dwadzieścia osób to jest luz.
Ja tam dużo do tego głównego budynku widziałem, jak ludzi wbiegało, wiesz?
Nie, nikt tu nie przychodzi do tego dużego budynku.
Do, do gdzie, gdzie?
A to se chilluję bombeczkę.
Do dużego budynku mam iść, dobrze. To ja na razie te małe sobie, Manoyek, posprawdzam, wiesz?
Jak najbardziej, jak najbardziej, dla mnie lepiej.
Tu jakiś sklep rowerowy, nie wiem czemu cię tu nie ma.
Ja już wszystko kupiłem, nie muszę więcej, wiesz?
Mhm, mhm.
No ja myślę, że tu nie chodzi o zakupy, tylko po prostu tam jest dużo... Haha!
Przemilczę, przemilczę to, co powiedział Matek. Skasuję sobie jakichś dziesięciu ludzi, których znalazłem w krzakach. Dzień dobry, panowie. Szaman jakiś cichy. Oj, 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 oj. Was tu troszkę się zrobiło, co? O, jakbym jeszcze trafiał, to byłoby nieźle.
Nie! Oj, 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 oj.
Quellen! Quellen!
Kule!
O, a tu jeszcze kolejny ziomek obok ciebie był, proszę, Warrior. Ej, sami spoceni ludzie. Dobrze, trzynaście osób i zmieniamy etap, a Jakubek, dziękujemy. Co ty strzelasz tu, Bambiczku? Eee, Primek. Primek Ultima skasował. No Ultim bardzo mi przykro, ale taki sam osąd został wydany.
Ja, P D. Pa.
Tu kolejny oponent, King Caster.
dziesięć osób, dawaj, dawaj, dawaj.
Ale ja wiedziałem, tu nie trzeba mieć kampy, wystarczy siedzieć na kanapie.
Ty, jeszcze dziesięć osób i przeżywam. Jest duża szansa.
Jezu, kolejny Quellen widzę tak po, po spocie. Poczciwy Grzesiu.
Ty, no ale pójdziesz do tego głównego budynku sprawdzać, czy nie?
Ale ty, chłopcze, ty szukasz, czy ja szukam?
No ale tam siedzi pięćdziesiąt dziewięć osób, a ty nie sprawdziłeś ani razu.
Ale mnie to nie interesuje, bo ja na przykład sobie zostawiam ich na sam koniec. No to kasuję. Jasiu przez ciebie właśnie zginął, cieszysz się?
Pozdro, Jasiu.
<laughs> Pozdro, Jasiu.
Jeśli on mnie znajdzie przez Manojka, to go banuję.
Chodzi, chodzi, chodzi tu, chodzi tu, G G.
Chodzi tu czy nie?
Coś tu wystaje, nie no, skrzynka wystaje. No Epic Games, o co? O tak! O co chodzi? Trobi z gleba.
Idź sobie stąd już, idź sobie stąd.
Ej, wywaliło mnie z kanapy! Wracaj! Siedzę? Nie siedzę, okej, w zonie nie można się... Siema. <laughs>
Ja nie wiem, gdzie on jest.
Kibelku. Jacob, przepraszam, Jacob. Strefa idzie, y, ogłaszam, że przeszliście. Dalej. I tak jak słyszeliście, ze względu na strefę musieliśmy przejść do kolejnej konkurencji, podczas której czterdzieści sześć osób schowa się na pomidorowym poletku Celtusa. Powodzenia.
Uuu, to jakieś chyba nielegalne rośliny tutaj są zasadzone. Co to? Mogę, mogę skosztować tego pomidora?
Do góry. I teraz będę sobie tak... O, nie można tak chodzić. No to G G. No to G G. Ej, to jestem full cooked.
O, ty. A bo to jest taki launchpad prawdziwy. Ja mam plan, ja mam plan.
A tutaj jakaś... <gasps> Powiedz, że tu się da wskoczyć. No nie, tu się nie da wskoczyć. Dobra, jestem ugotowany. Absolutnie w stu procentach jest G G.
Ale to będzie goat, tylko niech to zadziała. <gasps> Pa! I nie dość, że zniszczyłem tyrolkę, to jeszcze se tu mogę siedzieć. Ja pierdzielę, dobra, wygrałem, wygrałem, pozdro.
Ty no ogólnie jest lipa z tą kryjówką wam powiem.
Okej, Q L N K z nami nie ma, chłopaki się chowają, a ja przypominam, że wystartowały już zapisy do Jacob Cupa, więc klikajcie link w opisie, rejestrujcie się i weźcie udział w moim turnieju. Tak, a ja zaraz szukam.
A tu jest pięćdziesiąt tysięcy widzów. Ja tu stoję, stoję tu, stoję tu, stoję tu w tym domku, stoję tu w tym domku.
Ja już, kurde, wiecie, ja już nie czuję emocji grając tego chowanego, bo po prostu wiem, że mnie nie znajdzie, rozumiecie?
Dobra, no to do krzaka idę. Nie, no tragedia, najgorsza kryjówka.
trzy, dwa, jeden, zaczynamy kolejną miejscówkę od mostu. Na bank tutaj ktoś, o tak, o tak, ja wiedziałem, ja wiedziałem, że tutaj się ludzie schowali na tysiąc procent.
O, Jacob nie próżnuje już dwa pierwsze dedziki, dobrze, dobrze.
Manoyek na drzewie znowu pewnie gdzieś będzie, zaraz przeszukamy.
Eee, nie.
Ogólnie uważam, że teraz mam turbo beznadziejną kampę.
Coś pod schodami? O, jest! Franio.
Dobra, on pojechał. On tu już na pewno nie wróci.
A myślałem, że to szaman, bo szaman ma takiego skina, ale dobra, to nie szaman.
Najgorsza kryjówka okazała się najlepszą.
To ja się boję, nie podoba mi się ta kampa at all.
Wychodzimy, Manojku, i tak cię znajdę w tej rundzie, dobrze?
Dobra, rotate, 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 rotate. Za domek, za domek.
A ja prawie z gry wy- Aha, ja prawie z gry wyszedłem, bo myślałem, że restart jest.
Nie ma restartu, natomiast jakaś rybka sobie ginie. Pozdrawiam serdecznie.
O kurde, o kurde, on tam jest.
Ty, to nie o mnie chyba, co? Bo ja jestem chudy.
Tak, tak mi się przynajmniej wy... Ktoś tu chodził. Słyszałem ruch. No na bank ktoś tu chodził, giń! Big Carlosek, Big Carlosek na glebie. Ty, a ty co tam robisz? Ci się trochę nie odkleiło, kolego? Anonimowy?
No cicho! Morda! O nie.
Oho, i masz pecha, stary, nie? Generalnie masz pecha. O, to szaman!
I do boksa szaman.
Bardzo mi przykro, Aleksandrze, bardzo mi przykro.
A, beka, beka.
Miałem tak beznadziejną kampę.
G G.
No była beznadziejna, a jeszcze prześwitywała ci broń przez domek.
Mi broń prześwituje przez domek, no co ty gadasz? Ej, weź posprawdzaj drzewa, bo to trzydzieści dziewięć osób to trzydzieści osiem na drzewach siedzi jak coś.
Powodzenia.
O, proszę, Patrogo, podziękuj szamanowi. O, ale za tutaj za żywopłotem bambiszek siedzi.
Ważne, że przed Matkiem. Reszta mnie już nie interesuje.
Nie ruszę się głąbie.
Matek, jak jesteś w silosie, bo widzę, że nie ma góry, to chłopie, szykuj się już do lobby. O, papa, wyskoczył! Ty, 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 Matek! Matek!
To nie ja, to nie ja.
Chodź tu, love mamsik.
To nie ja, to nie ja.
Dobrze, jest gleba.
Proszę, bo on tu nie przychodził.
A silosik i tak sprawdzę, bo tam coś czuję, że... O, właśnie!
Nie! <laughs> Ucieczka! <laughs> Ucieczka! Zostaw mnie!
Jest cicho to on.
O.
No gdzieś w tym kierunku pofrunął. Nie może mi uciec, nie może mi uciec. Dzień dobry. Alekier, gleba.
Ja pierdzielę, co to za gówno kampa? Co, gdzie mam się tu schować?
Śmieci, no wątpię, wątpię, żeby tak Matek się tutaj nam dziwnie schował. Pusto. O ty nobie. Dobra, jest koziołek.
Jesteś dobra psina, dobra, dobry, wytrasowany wynieś, o, dobry, dobry, gogry, gogry.
Ty patrz, i tam był typ na drzewie. Ładuj go. Ładuj go. Zeskoczył. Chodź tu. Chodź tu. A to Micha Zwon. Micha Zwon, ty przed chwilą pisałeś, że jestem chyba ślepy tam na pogaduszkach, z czego widziałem. Ładnie ci poszło, kolego. Oj, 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 oj.
A do ilu osób ty tutaj szukasz?
A do dwudziestu. O! Ho, ho, ho!
No, okej, dobra.
<laughs>
Co tam? Co tam? Co tam robisz? Ty, mordo. Mordo.
A matka zostawiłeś, matka zostawiłeś.
Uciekł mi, nawet nie widziałem, że to on.
Tu nie, tu było zero taryfy ulgowej, po prostu jestem uciekinier, dobra, ty jest, jesteś nob.
Ta, ty bez taryfy, ty bez taryfy ulgowej to byś dalej w podstawówce siedział. Dobra, po prostu.
Co ty robisz? Manoyek lobby, dobra. Ale lecą youtuberzy szybciutko.
Już myślałem, że nie przyjedziesz tutaj, no.
A tu jednak, chłopie, w krzaczku się chowasz jak bambicek i już coś tam szczekałeś w poprzedniej.
No bo nie dało się na drzewo <laughs> wejść.
A pierdziele, co za noby, zero konkurencji.
Później stało się to. Zrespił się ten frędzel, bosik, ale będę miał spluwę. O Jezu. Ja już wam współczuję, widzowie.
No to przypał. Ja będę pierwszy, który ginie od zona.
Nie wiem, nie ma ludzi. Nie ma ludzi.
Ja zaraz, ja zaraz idę lutować.
Halo? No gdzie tu są ludzie? Na piętrze tu jest ziomal, tu jest ziomal. Jest ziomal. Dwóch ziomali. Jedziemy z nimi. Jedziemy. Tam kolejny. Zadbany. Gleba. Ej, za mną! Ten co ucieka. E, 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 Baba Jaga, gleba.
Kurczaczki.
Nic nie widzę. Full nic nie widzę. Drzewko. Nie ma. Krzaczek. Nie ma.
Padam. I tym dziwnym akcentem przechodzimy do półfinału, który rozegramy na rezydencji Burnsa, a udział w nim weźmie tylko dwadzieścia dziewięć osób. Przypominam, do wygrania jest ponad dwadzieścia tysięcy fałdolców, ale tylko dziesięciu najlepszych graczy dotrwa do finału.
Ja muszę już plan ucieczki obmyślić, bo nie ma opcji, <laughs> że mnie tu nie znajdzie.
No, będzie ciekawie. Na pewno będzie k***wa ciekawie.
Można by powiedzieć, że to półfinał, więc jestem ciekawy, jakie kryjóweczki tutaj chłopaki i dziewczyny będą mieli. Jest krzak, jest krzak u góry.
No nie gadaj, że on tu idzie.
Rozwalam go instant. I pa, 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 pa. Dzień dobry, kaczka W T F, dziękuję.
Chłopiec zabił jedną osobę dopiero chyba. Albo żadną? Nie no, chyba jedną. dwadzieścia dziewięć chyba było. Tak.
Chłopie, jak ja taką kryjówką przechodzę do finału, to ja nie wiem, jak, jakie kryjówki musieli mieć inni, nie?
Pod schodkami, dzień dobry, Maksiu. <laughs> Max Łobuz, imagine, że ziomek sobie daje nick Max Łobuz. Ej, to dobre kampy! To mi się podobało tutaj za kanapą, to już widać, że jest poziom.
Czy wychodzi na to, że jest pod nami?
Ale ja też, wiecie, szukam czegoś cięższego. Co za telewizor? Chłopie, ten sezon jest tak dopracowany wizualnie.
No ale idź na drugą stronę, czemu chodzisz tylko po tej stronie?
Ale lipa, ty. Ziomal tam schowany. Ja go minąłem cztery razy. Śpi. Idę na dach. Dzień dobry, chłopaki. Ohoj, oj, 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 to będzie Matek. To musi być Matek. Chodź tu. Fire domek, chłopie!
On chyba na górę wleciał. Tam na, na ten szpikulec na środku ten.
Czy on niszczy ścianę obok mnie? Jest to również możliwe.
Oni tam, chłopie, wszyscy w stresie, a ja se tutaj zaraz się na łóżku rozwalam, nie?
Patrz. Jakiś różowy czosnek. Co ty robisz? Ci ludzie wszyscy są gdzieś tutaj na dachu.
Dobra, to jest debil. To jest debil, widzu, to jest debil.
Nie, coś śred, średnio mu idzie. Myślałem, że tutaj szybciej pójdzie troszeczkę, a na razie to coś ślomozarnie Jacobik.
A może w tej kopule siedzą? Ta kopuła też spoko. Pa, pa, pa. Jest. Student Pepe.
Dobra, zabija pod nami, jest dobrze, jest bardzo dobrze.
Jestem mistrzem, rozumiesz, że jestem mistrzem.
Tutaj. Dzień dobry. O, ktoś musi być. No, ktoś musi być. Jeden, drugi, dziękuję.
Emocje jak na grzybach normalnie, serce bije, ale co, fałdolce są do wygrania, to wiadomo.
Jakiś koleżka nie siedzi? O, siedzi, witam. Hoj, kolego. O, spadł, fajnie.
Kurde, coraz bliżej, coraz bliżej jestem.
Daj, niech on tak nie rozwala, niech się tu nie kopie.
Ale patrz, to jest jakieś w ogóle nowe, nowe uniwersum, w którym mnie jeszcze nie było. O, i jest nowy ziomal, Ligzy. Papa.
Nie ruszajcie się głąb. Nie, oni się ruszają, no są debile.
Tam kasowałem, tu kasowałem. Ja nie wiem, gdzie są ludzie, ty. O! Zagadam do siebie, a tu Ligzy, Sligzy.
No, tutaj już się powoli robi niebezpiecznie.
szesnaście osób, proszę, nie znajdź mnie.
Chłopie, wyjazd stąd.
A łóżeczko? A za łóżeczkiem? Pa! Jest ziomal, a ja tutaj wcześniej budowałem.
No ja, no jak no? Przecież był tu pięćdziesiąt razy, no.
Dobra, Matek, jesteś w środku, czy gdzieś mi po dachu cały czas chodzisz?
Mm, nie wiem, to zależy. Ja nie chodzę, tylko dwóch, dwóch debili chodzi właśnie i mnie to kontroluje zaraz.
O, proszę, czyli jest was trzech. No to fajnie się składa, bo muszę was znaleźć.
No, dlatego stójcie na dupie i się nie ruszajcie lepiej. Nawet jak się człowieku obracasz, to cię słychać. No nie, no on troluje.
Dobra, jeszcze jakieś bambiki chłopie biegają.
Pozdro Matek.
Patrz! Jest kolejny, Webikson. Jedziemy!
Nie, <laughs> nie, G G. Z taką kampą, kurde.
Jedziemy, szafy. Kolejny, Gering. Może z tej strony również? Nie.
Ja się nie ruszam.
No czuję, że teraz będzie ucieczka.
Jeszcze trzy osoby i przechodzimy do finałowej miejscówki. O proszę, o proszę, chodź tu, Matek. Chodź tu, gnojku. Chodź tu! Jeden, jeden. To ty jesteś ten drugi? Jeden.
No nie.
To ty... Nie? A ty tu byłeś? O, masz przesrane, Matek. Jak mi uciekłeś drugi raz, to jest po tobie.
O, o, o.
Nie no, gdzie on poszedł? No kurde, nie wytrzymam! To jest ostatnia osoba. Musi paść Matek. Musi paść Matek.
O nie. O nie. O! To jest debil!
O nie. O nie. Ja ci daruję. Patrz, Matek! Matek! Chodź tu, gnoju. Chodź tu!
To jest taki debil! To jest taki debil!
Chodź! Ale mnie denerwuje. Czemu mam jakąś jedną strzałową pompę? Kto ją wymyślił? Mam cię. Ma... No nie! Ej, to jest full żart. To jest full żart!
Nie, dobra.
Szmatek sześć dziewięć, gleba, gleba, gleba!
Let's go, szmatek, matek.
Bo ty, ty mnie nie widziałeś.
Ja cię nie widziałem, ja widziałem tego zioma, już się z nim żegnałem. Z tym kolegą.
To czemu ty do niego... Nie, dobra, powtórka, to było oszustwo, to ty najpierw w niego nie strzelasz, tylko do mnie?
Ja już celuję do niego i widzę, że ktoś buduje. Mówię, o nie!
Ja pieprzę, nie.
I jak widzieliście, Matek rzutem na taśmę wyeliminowany, a ja zlokalizowałem jednego cheatera. Czy ty, Burgerek, według ciebie byłeś w domu?
Tak średnio można powiedzieć.
No tak średnio, co? Też tak uważam. Czy uważasz, że jak cię usunę, to to będzie uczciwe?
Mm, uważam, że będzie.
No i szacun, szacun, szacun. Więc w okrojonym składzie przechodzimy do finału. O ponad dwadzieścia tysięcy fałdolców. Dla was, dla widzów z naszego serwera, do którego zapraszam. Zresztą tam też się pojawiają wszystkie wyniki konkursów. Pyk! A finałową miejscówką, moi drodzy, jest domek Homera. dwadzieścia koła V-Bucksów na was czeka. Powodzenia.
Dobra, trzeba to ograć. Trzeba to ograć, trzeba to ograć.
Błagam, no jestem pierwszy, pierwszy byłem! Idź, pierwszy! Pierwszy!
Jeszcze nam się bot zrespił. Będę miał pompę Homera. Idealnie.
Błagam!
trzy, dwa, jeden. Zaczynamy i co ciekawsze, nie zaczynam od tej strony, a przejdę sobie od razu. O! O!
Domek pusty.
No movement trzeba, no movement.
I wchodzimy tylnym wejściem. Kanapa pusta.
No zabij kogoś, żeby nie pierwszy się wyrąbać.
Łazieneczka? Pyk, pyk. Rick and Morty, Noras Koras.
No jak pierwszy? Aaaa!
Siedem osób. O kurde, ale wejście. Ale wejście. To jest chłopie Jakubsik.
Ja pierdolę.
Wyeliminowany. Wiedziałem, że to on. Wiedziałem, że to on. Jeszcze ofierek. Dobra, mamy top pięć. Mamy top pięć. Dawaj ludzi. Kogoś chyba dziabnąłem drzwiami. Został nam e, anonimowy na glebie i cztery osoby. Ten widz, który teraz zginie, jest największym przegrywem. Zgłoskowy poemat, ponieważ nie wygrałeś fałdolców, a od teraz już każda osoba, którą znajdę, jakieś V-Bucksy dostanie. Sigmuś, dobra, dobra, dobra. Tu byłem, tu byłem, tu byłem, tu by... Ty. Chojniarz! Ale chłopie, masz farta, że cię pominąłem. Ale masz farta, że cię pominąłem. Kiwasz? Zgadzasz się? Jesteś top dwa Snazy i top jeden? Kto jest? Chodź tu. Nie widziałem cię w ogóle. Kto wygrał? Gratulacje, Vertiś. Serdeczne gratulacje dla zwycięzców. A wy pamiętajcie o tym, żeby napisać, który z tych dwóch pakietów podoba wam się bardziej. Do następnych. Nie.